Siemaneczko, z tej strony Crazy, a my kolejną taktykę musimy zrobić. I jeżeli dobrze obstawiliście, może niektórzy zgadli, to kolejną taktyką będzie tam dardam. Coś na strandzie, a dokładniej esencję. Tego starsztaba musimy sobie wyczyścić. Przygotowałem dwadzieścia strandów, one są białe, nie potrzebujemy żadnego, żadnego dodatkowego kwanta, bo nie zwiększa tam to ilości esencji. Dodatkowo będziemy jeszcze biegać drugą mechanikę, która też wymaga białych map. Teoretycznie mógłbym to rozdzielić i zrobić na przykład pod e, właśnie em, bestię i pod esencję e, oddzielne dwa atlasy i przetestować te taktyki oddzielnie, ale uważam, że nie będę tego w ten sposób robił, dlatego że te dwie taktyki fajnie ze sobą się komponują. Co prawda nie można zrzucić dużej ilości skarabów, bo ja sobie to rozplanowałem w taki sposób, że będziemy wrzucać skaraby takie jak, e, dajcie mi tylko chwilkę, e, dwa razy tego skaraba, raz tego skaraba i raz na pięć dodatkowych bestii czerwonych. E, dlaczego w ten sposób to wymyśliłem? Mm, nie wiem. Mam nadzieję, że to mi się sprawdzi. Wiem, że bestie potrafią być mega drogie, dlatego że patrzyłem sobie na Poe Ninja. Jeszcze możemy nawet tutaj przerzucić. E, tylko dajcie usunąć sobie reklamy. E, tu jakaś reklama leci, ale to nieważne. Jak sobie włączyłem Poe Ninja, no to jest jedna bestia, która się nazywa Vivid Vulture. E, no i ona jest bestią The Sands. Pochodzi z The Sands, więc dlatego też sobie w Atlasie The Sands zaalokowałem, ponieważ to jest cztery trzy Divina. Pozostałe to jest jakieś dwa Diviny prawie, że. No i e, dalej dwa Diviny. No i właściwie można by było ryzykować i nie dawać żadnych bestii. I ja sobie stwierdziłem, że zaalokuję sobie jedną dodatkową bestię w tym rogu, w sensie, że mamy sto procent więcej szans na to, że bestie będą z The Sands. I to nie oznacza, że zawsze będą z The Sands, tylko po prostu mamy jakiś tam mnożnik. Załóżmy, że mamy, nie wiem, dziesięć procent na to, że będą z The Sands bestie, to teraz mamy po prostu dwadzieścia procent na to, że będą z The Sands, a pozostałe na przykład się zmniejszą o jakieś właśnie te trzy punkty procentowe. Tak mi się wydaje, że to w ten sposób działa dokładniej. Atlas prezentuje się w taki sposób. Wziąłem sobie kapliczki, wziąłem sobie trochę quantity, tutaj chciałem jeszcze dojść do tego Nico, ponieważ sobie zaalokowałem Nico. Nie jestem pewny, czy tutaj Nico nam dużo da. On się nie pojawia też w stu procentach, bo jeżeli sobie spojrzymy, no to jak wpiszę tutaj Nico, no to mamy szansę na tego Nico sześćdziesiąt cztery procent. Chciałbym go mieć więcej, zastanawiam się, czy nie pozbyć się tutaj jeszcze tych skarabów z tego, ale no po prostu, jeżeli ma już wypaść skarab, to chciałbym, żeby jednak miał szansę na to, że będzie jakimś rzadszym wariantem. Bierzemy wszystkie prawie że pasywki z bestiami. Nie bierzemy sobie tylko tej, tej, bo nie jestem pewny, co ona dokładnie robi. Nie bardzo mi się podoba. No i tej, dlatego, że nie potrzebuję Einhara, to żeby zostawał na mapie po złapaniu wszystkich bestii, ponieważ tych bestii mam nadzieję, że będzie w miarę sporo na mapie i ogólnie on będzie prawie że do samego końca, a nie będę go potrzebował więcej. Bierzemy też wszystkie możliwe rzeczy związane z esencjami, e, czyli począwszy od tego miejsca po, po to miejsce, dodatkowo tutaj i tutaj jesteśmy też.
E, wziąłem sobie dodatkowo jeszcze Niko. E, mógłbym jakoś to gdzie indziej rozegrać. Nie biorę żadnego egzarchy, ponieważ jedynie co to mi Invitation interesuje. E, nie potrzebuję tutaj zwiększać quantity. Można by było jedynie liczyć na to, że fajny altar się zrespi, ale no po prostu przez to, że nie mamy pack size'a w ogóle w mapie, no to nie możemy za bardzo liczyć na to, żeby się mm, altar się zrespił. Więc jako że ja robię białe mapy, no to równie dobrze mógłbym się pozbyć z rzeczy związanych ze skarabami, ale stwierdziłem, że skoro to są esencje, to one mają zwiększoną ilość modyfikatorów, więc mam nadzieję, że gdzieś one po prostu oddadzą. No i wziąłem sobie jeszcze dwa shriny, żeby tutaj sobie zwiększyć siłę postaci. Ewentualnie zastanawiam się, czy nie wziąć jeszcze na przykład zamiast tych trzech punktów, że mamy drugiego shrine'a, jakiś drugi losowy efekt, nie wziąć jeszcze trzech pasywek z Niko. Wiecie co, może sobie tak zróbmy, że sobie weźmiemy te trzy, trzy pasywki z Niko i to chyba nam da już nawet sto procent Niko i zawsze przynajmniej będziemy mieć pewny boost na całą mapę, a te mapy powinny być bardzo ciężkie. osiemdziesiąt osiem procent, czyli jeszcze potrzebowalibyśmy dwanaście procent Niko. Nie wiem, w którym miejscu jestem w stanie to zebrać, ale no będę liczył na to, że te osiemdziesiąt osiem procent mi da, bo musiałbym dojść tutaj. Nawet jakbym zde-, zdealokował te cztery passive pointy, no wiecie co, ja sobie tak to jednak usunę te shriny i po prostu polecimy full Niko. Tak to zrobimy. Mhm. To jest dobry pomysł. Uważam, że na tym lepiej wyjdziemy. Ok, i mapy zawsze kontynuują Niko, czyli tak naprawdę zawsze będziemy się zwra-, zwiększać, e, z-, znaczy wzmacniać o trzydzieści pięć procent damage'a e, razy trzy, czyli aż do, e, tutaj żebym się nie zarypał, stu pięciu procent. Trzy maksymalne rezisty jeszcze otrzymujemy, no i też daje nam to jeszcze dodatkowo czterdzieści pięć procent movement speeda. Więc naprawdę fajny bonus, przyspieszy nam to trochę robienie map. Ewentualnie, jeżeli nie chcecie grać pod Niko, e, no to co tutaj jeszcze mógłbym polecić? Mm, w takim zestawieniu jak ja tutaj gram, czyli nie gram pod to, że monstery są na mapach, e, no to nie jestem pewny, co tu jeszcze mogłoby fajnie współgrać. No te shriny, ewentualnie zamiast pójść tutaj, to jeszcze można by było pójść pod Niko tutaj i dziesięć procent tego Azurite'u jeszcze sprzedać w, u handlarza, u Niko właśnie w tych, e, kopalni. Pytanie, co się bardziej opłaca. Raz, dwa, trzy, cztery. No nie dojdziemy tam. Musiałbym więcej pasywów zdealokować. Więc tak to zostawimy. To jest Atlas. Mam nadzieję, że tu się nie rozgadałem za bardzo. Ja to sobie lubię tak czasami pogadać na tych wideo. E, za co przepraszam. <laughs> Po prostu gdzieś tak się rozgaduję. Ewentualnie można, możecie też zrezygnować jeszcze z Necropolis. Ewentualnie możecie też pójść pod Necropolis w tym miejscu i zwiększyć na przykład jakieś meta modifiery. Mi się tych coffinów za bardzo nie chce sprzedawać. Jedyny coffin tak naprawdę, który jest coś wart, no to jest chyba Additional Craft. No i jeszcze ewentualnie pewnie coś z tym Shaperem, bo wiem, że tam są też fajne crafty. No i tyle. No i mogę wam pokazać, jak, jak przykładowo jedna mapa będzie wyglądała, tylko trzeba by było wyczyścić sobie tego taba związanego z esencjami, więc ja sobie go szybko wyczyszczę. Wyczyszczę też sobie te dwa taby. No i po prostu po tych dwóch ta-, czyszczeniach widzimy się w pierwszej mapie. No, więc czekajcie chwilkę. Dobra, mamy wszystko przygotowane. Bierzemy sobie mapkę. Jeszcze wziąłem sobie sie-, siedem Remnantów of Corruption.
bo tyle posiadałem. Prawdopodobnie sobie jeszcze dokupię, ale może tej mapy wszystkich nie zużyjemy. Esencje są przygotowane, tutaj mamy wszystko wyczyszczone. Tak, wszystko, wszystko. Więc lecimy z tą mapką. Wkładamy sobie skaraby. Na map device będziemy wybierać esencję. Nie wydaje mi się, żeby tutaj cokolwiek innego miało sens. Mamy sto procent na Einhara. Wydaje mi się, że dobry Atlas to jest Bridge właśnie. On się chyba nazywał Bridge. Nie zmieniłem nazwy. Tak, to jest Bridge. No i dobra. Lecimy. Czy coś fajnego? Uuu, strongest monster in the pack gets dropped weapons. Szkoda, że tutaj są te chaosy i divination cardy. <laughs> Szkoda, że to nie było w poprzedniej mechanice, bo tutaj na to ja bym sobie użył ambusha, tylko że no nie mamy za bardzo quantity i rarity zwiększonego, więc nie jestem pewien, czy to się jakkolwiek opłaca. Jeżeli mam jakiegoś ambusha przy sobie, no to możemy to wrzucić. Jeżeli nie mam ambusha, no to nie będę wrzucał. Normalnie bym zawsze wrzucił. Ambush. Nie ma. I jeszcze sprawdźmy chyba tutaj. Nie ambush, anarchy. Sorry. Mamy siedemdziesiąty ósmy, to za niski. Jeszcze wiem, że być może dopinfowałem. Dobra, nie mamy. No dobra, nie będę wrzucał. Nie będę też przedłużał. E, więc jakbyście mieli, no to ja tutaj polecam Mitsaka. Kiedyś się opłacało wrzucać, teraz się nie opłaca. Ja bym wrzucił tutaj prawdopodobnie Rogue Exile'ów, e, bo po prostu się to opłaca. No raczej wam się zwróci na pewno dwadzieścia chaosów z tego. No i też może zawsze fajna Divination Carda wypaść. Mm, szkoda. Zmarnuję, ale dla pokazu, dla widza. Wszystko można poświęcić, prawda? Prawda. E, wejście do mapki. Tutaj też nie ma opłaca się brać quantity ani rarity, dlatego że potrzebujecie silniejszego charakteru niżeli e, zwiększenia właśnie dropa. Więc lecimy z tematem. E, no i właściwie co, na czym mapa będzie polegała, no to łapiemy te bestie, ale się przycina. Wow. Mm, może dlatego, że były cztery czerwone bestie koło siebie. No i na końcu zobaczymy. Właśnie, menażery też sobie wyczyściłem z tych najdroższych bestii, bo patrzyłem, to żadnej <laughs> nie mam, więc tak naprawdę nie miałem czego czyścić. E, to sprawdzałem sobie już wczoraj, jak układałem ten atlas, żeby nie zapomnieć tego zrobić w trakcie wideo, więc to wam od razu tutaj powiem, że nie mam żadnych drogich bestii w tym momencie, a drogie bestie, czyli te wszystkie powyżej dwudziestu chaosów, e, o nich myślałem, że to są właśnie drogie bestie. E, tutaj się fajnie układa. A, no to mogłem użyć, właśnie, zapomniałem o tych Remnant of Corruption. Jak coś to na to, gdzie jest pięć esencji, warto już używać zawsze tego Remnant of Corruption, zawsze może wam podniesie. Wiem, że jest taka tabelka, być może jeżeli nie zapomnę, to w tym momencie ją wam umieszczę, które esencje opłaca się z jakiej grupy przetego, przekonwertowywać, dlatego że mam wtedy szansę na to, że po prostu wylądują to w wyższej grupie. Ja tego nigdy nie ogarniam za bardzo, też nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem, ale no mniej więcej to tak działa. Może ktoś z mądrych ludzi się może wypowiedzieć na, w komentarzu, jak dokładnie te esencje działają, żeby tutaj wspomóc osoby, które nie ogarniają właśnie, kiedy używać tego Remnant of Corruption, ale ja po prostu polecam, gdzie używać no to na esencjach, gdzie mamy cztery i powyżej właściwie na mobie. Czyli na przykład tutaj bym tego Remnanta nie użył, na tamtych co było wcześniej to chyba było aż pięć czy sześć, no to bym użył. Ogólnie pamiętam, że fioletowe chyba najbardziej się opłaca. Jeżeli jest fioletowy gościu, no to wtedy się to opłaca używać. Tu odzyskujemy Remnant of Corruption, którego jeszcze nie użyłem. Nie wiem, czy to już nie będzie jedna z finalnych rzeczy. No, jeszcze jest jeden tutaj. No tutaj na przykład sobie użyjemy tego Remnant of Corruption. Ciekawe, że na same Zile zmieniło. Nawet nie wiedziałem, że może jeden typu aż tyle razy wymienić. Ale twardy. Wow. Ale go <laughs> stankowało. A bo jest Crit Resist. Dobra, to już wiem, że jest taki twardy. Okej. Tutaj sobie zbieramy. Tutaj sobie zbieramy. Tu nic nie ma. Nie ma. Mapy ogólnie będą bardzo szybkie, maksymalnie pewnie trzy minuty. Ta jest trochę dłuższa, bo zawsze też się rozgaduję. Nie, nie zwracam uwagi. I też pewnie wyrobienie sobie e, przyzwyczajenia. Nie będę zbierał tych low-tierowych esencji, bo nie chce mi się ich upgrade'ować po prostu w trakcie później. Więc one też tutaj nie będą na filtrze występowały. No tutaj też nie ma sensu chyba dawać e, Remnant of Corruption. Ogólnie jak macie fioletowy kolor, to wtedy wydaje mi się, że warto użyć. I jak macie chyba pomarańczowy kolor, to też warto użyć. I jeszcze jakiś tam był jeden kolor e, esencji, to warto użyć, żeby to wzmocnić e, Corruption Remnantem. Żółte bestie raczej nie są jakieś lukratywne, więc ogólnie mógłbym ich nie, nie zbierać. No i teraz jeszcze tylko pokonać bossa. On jest, on, on jest wzmocniony esencjami, ten boss, więc on zawsze jest silniejszy i trochę kłopotów potrafi sprawić. Ale mam nadzieję, że nie zginiemy. No i dobra, i zawsze to jeszcze jakieś dodatkowe esencje są. No i tak się mniej więcej będą prezentowały mapy. E, tutaj sobie mogę dać... Aha, bo dałem sobie, że portal jest Cast Death. E, mądrze to zrobiłem. Nie mam na żadnym przycisku portalów. Dobra. No i po prostu tak to mniej więcej się będzie prezentowało i widzimy się w podsumowaniu. Prawdopodobnie dużo tutaj w, tej, tej, w tym startupie nie będzie, więc to będzie taka kolejna taktyka, którą będzie łatwo, myślę, że zutylizować, dlatego że głównie co będziemy mieli do sprzedania, to będą właściwie esencje. No i e, tych esencji mamy na start już tyle, a teraz tylko czekamy, żeby było jeszcze lepiej. I te dwadzieścia map to myślę, że sobie przelecę. Mam nadzieję, że teraz, jak mnie coś nie oderwie, bo ja ogólnie dużo w poe nie gram. Także trzymajcie się i widzimy się w podsumowaniu, jak to wygląda jeszcze przed sprzedażą i tak samo zrobimy jak w Harvestie, że potem po sprzedaży też się widzimy drugi raz. Dobra, no to do usłyszenia. Dobra, jestem po farmieniu, bardzo szybko to leciało, dwadzieścia mapek to jest jednak szybka sprawa pod tą, pod tą taktykę, bo myślę, że w godzinkę spokojnie można to zrobić. Niestety z bestiami nie miałem farta, dlatego że wypadły tylko dwa Farid Tiger Alpha i to jest dwadzieścia chaosów każdy, czyli czterdzieści chaosów tutaj tylko zostało. Eee, pozostałych rzeczy, no to tutaj jakieś znowu wypadły nam dwie mapki, dwie, dwa fortresy, więc tutaj jakby myślę, że za jednego Divina to można liczyć.
Wypadły też jakieś jeszcze mapki związane z bossami, bo tym contentem. No i też jedna synthesis mapa. Pozostałe rzeczy to raczej to już taki troszeczkę e, no nic nie warte. Myślę, że tutaj nie ma niczego ciekawego. Nie wypadł nam chyba ten bot, jak się nazywa, tego pana, <laughs> Shapera. Wypadł jeden Divine, e, tutaj parę chaosów wypadło, więc ja sobie wrzucę tutaj. Mm, dobrałem, ale one były na bieżąco używane. Mniej więcej myślę, że gdzieś dwadzieścia kilka chaosów wypadło. E, trzeba będzie tak wliczyć koszta e, craft map device'a, czyli sześćdziesiąt chaosów będzie trzeba odjąć. Koszt skarabów to za chwilkę sobie podliczymy. No i zobaczmy, jakie esencje wypadły. Znaczy może jeszcze skaraby. W ogóle ile jest warty ten skarab, bo się zastanawiałem. Dwa chaosy. No to takie skaraby padły, nie ma szału. Jednak jak coś, to możecie sobie zespekować z tych skarabów i wziąć cokolwiek innego. A i jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie Remnant of Corruption. Ja nie wiem, jak oni się właściwie, kiedy one się zmieniły, ale teraz dają coś innego niż w poprzednich ligach, czyli nie zmieniają efektów esencji, tylko zmieniają jakiś jeden typ esencji, który macie, po prostu może się pojawić ich więcej. I jest to chyba bardzo fajna gratka dla gamblerów. Jeżeli lubicie gambling, no to w sumie możecie jak najbardziej pogamblować w samych <laughs> esencjach. Tutaj sobie podmienimy wszystkie te esencje na wyższy tier. W sumie to ja nie wiem, jak można teraz te zdobyć. Pewnie jest jakiś skarab, którego ja tam nie używałem, który daje możliwość otrzymania tych, jak się nazywa, tych esencji rzadszych. Zaraz zobaczymy. Ja jeszcze sobie obczaję, bo w sumie się zastanawiam, jak teraz je otrzymywać. Nie grałem pod esencję w tej lidze, więc nie wiedziałem, że to tak działa. Też nie widziałem żadnego filmiku związanego z esencjami wcześniej. E, czyli co? Using Remnant Corruption in area can only result in upgrading or transforming essences. Ok. E, czyli, czyli tego skaraba powinienem używać, jeżeli chciałbym otrzymywać te rzadsze esencje. Na przyszłość będę wiedział i powinienem chyba go używać w tej taktyce. Czyli zastanawiam się, czy w ogóle tego Einhara tutaj. Jednak chyba warto rozdzielić te dwie taktyki, bo przez to nie mamy ani dużo bestii, ani nie mamy dużo um, esencji fajnych. Tak to byście używali prawdopodobnie dwóch tych esencji, być może trzech. Znaczy nie, dwóch tych, jednej tej, jednej tej i być może jeszcze się opłaca, że każdy rare monster jest na mapie mm, zakuty w esencję, ale bez tego myślę, żeby się obeszło, żeby było taniej. Ta esencja jest dosyć mocna, pozostałe, no to tu mówię. Można to rozdzielić, można to razem trzymać. Mi niestety Einhar dużo nie oddał, więc mogłem po prostu go mieć jako, wiecie, dodatek, nie używać w ogóle niczego w, niego, w jego kierunku. Być może by mi wypadła jakaś bestia, być może by mi nie wypadła jakaś bestia. No cóż, wiem, wiem na przyszłość, jak coś, to po prostu sobie nie dawajcie tego Einharowego skaraba, tylko sobie dajcie jeszcze więcej tych esencji lub dajcie właśnie, że one się upgrade'ują w wyższy tier. Wtedy się będzie opłacało. Daliśmy sobie siedem esencji, znaczy siedem tych na start, więc możemy sobie siedem odebrać. No i siedem jeszcze mamy w zapasie, więc po prostu można tych siedmiu nie liczyć, które sobie inicja-, Inicjalizująco dołożyłem, bo potem już i tak zyskiwałem ich coraz więcej, coraz więcej, więc tak naprawdę nie musicie kupować, bo gdzieś tam mi to wyszło w ten sposób. Możemy sobie wejść tak to na Wealthy Exile i zobaczyć, jaka jest wartość tych esencji. Ja raczej je będę sprzedawał właściwie na mm, tym, jak to się nazywa, na, na, na Poe Ninja, bo mm, nie chce mi się za bardzo bawić w wystawianie każdej pojedynczej. Myślę, że za dziewięćdziesiąt procent ceny wystawię. Możemy sobie tutaj wybrać taba innego, bo to będzie inny tab, to będzie tab, który się nazywa Esencje. Reszta tabów nas nie interesuje w tym przypadku. Synchronizujmy. Zobaczmy, jakie esencje mamy. Mamy podobno pięć i pół Divina. W godzinkę no to nie jest jakiś genialny wynik. pięć i pół Divina za esencję otrzymać. Nie wiem, co o tym sądzić. Farma wydaje mi się, że jest całkiem spoko, bo jest dynamiczna, szybko mapki można robić. Myślę, że jakbym wrzucił jednego tego skaraba, że esencje mogły być innego, innego koloru, to bym na tym lepiej wyszedł. I też można powiedzieć, że jeżeli jakakolwiek by bestia wypadła tutaj z tych droższych bestii, to nagle z tych sześciu divine'ów możemy nawet dziesięć divine'ów e, osiągnąć, ale tak to bardzo słabo to wypada w porównaniu na przykład do takiego Harvesta. Jedynie to jest fajne, że to szybko się dosyć robi. Wypadł nam jeden Raw Divine, więc to i tak nie jest źle. Więc ja się zabiorę za sprzedawanie, spróbuję tego sprzedać w bulku za dziewięćdziesiąt procent. Mam nadzieję, że się szybko to sprzeda. Jak się szybko nie sprzeda, no to cóż, e, po prostu wie-, będę wiedział na przyszłość, że tutaj albo trzeba dużo fa-, wyfarmić tych mapek, albo inaczej troszeczkę to rozegrać. Być może, tak jak mówię, nie grać pod tego Einhara. Dobra, no to widzimy się już w takim konkretniejszym podsumowaniu, prawdopodobnie jutro. Na razie. Dobra, myślałem, że do jutra będę to sprzedawał. E, wystawię na dziewięćdziesiąt procent, być może to było za tanio. <laughs> Nie wiem, ile minut temu nagrywałem, ale właściwie już <laughs> osoba ode mnie kupiła, e, wszystkie esencje, <laughs> więc możemy przejść do podsumowania. Aż po prostu mnie to zszokowało, jak szybko to <laughs> zostało kupione. E, taktyka nie jest jakaś genialna. Zarobiliśmy, e, sześć, prawie, no pięć i pół Divina, jeszcze trzeba odjąć sześćdziesiąt chaosów, czyli siedemnaście chaosów zostaje. E, no i jeszcze trzeba odjąć hajs za esencję, znaczy nie za esencję, tylko za mm, skaraby. Więc ogólnie farma średnio bym powiedział opłacalna, przynajmniej nie jest wysoki investment na start, ponieważ, e, tutaj musimy kupić dwadzieścia takich, e, esencji, e, gdzie koszt to jest jeden do jednego, możemy policzyć, no tutaj jest jeden do jeden, dwa, czyli dwadzieścia chaosów plus, e, czekajcie, tamtego dwa razy, czyli czterdzieści chaosów. Tego sobie też policzę po, po jeden chaos, czyli czterdzieści, e, sześćdziesiąt i zobaczmy to.
Tutaj dwa chaosy. To tego się nie opłacało używać. E, następnym razem polecam wam albo użyć tego, albo jeszcze jedną więcej esencję i się nie bawić w ogóle w koraptowanie tych esencji, tylko po prostu zbierać, jak leci. Być może wtedy będziecie mieć większy profit per hour, znaczy per profit ogólnie per map. E, zamiast tego, więc tutaj trzeba policzyć, że jeszcze to jest dodatkowe czterdzieści chaosów, czyli dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, sto chaosów, czyli tak naprawdę plus jeszcze mob device, czyli to jest chyba sześćdziesiąt chaosów, czyli tak naprawdę jeszcze jednego divina trzeba, trzeba stąd zabrać. E, więc taktyka mi dała tylko cztery diviny i siedemdziesiąt siedem chaosów. Jeżeli sobie odpalimy kalkulator, e, no to tutaj możemy sprawdzić, ile to będzie na mapę, ale to nie będzie za dużo, czyli cztery i sześć divina podzielone przez dwadzieścia map. No daje nam to zero dwadzieścia trzy divina na mapę. Jest to bardzo średnio, e, ale ogólnie jedynie, jedynym plusem jest to, że idziemy bardzo szybko przez mapę. Można jeszcze dodać jednego divina za te mapki, no to to możemy sobie po prostu tak dodać. E, no może nie tutaj. <laughs> E, jeszcze jednego divina za te mapki i prawdopodobnie jakbym sprzedał te dwie bestie po dwadzieścia chaosów każda, dwadzieścia pięć, no to tutaj jeszcze byśmy dodatkowo zyskali. E, pozostałe rzeczy, no to nawet już bardzo, bardzo by mi się nie chciało utylizować, bo to są mapy, które być może by zeszły, być może by nie zeszły. Ciężko mi tutaj powiedzieć. Nie chciałoby mi się bawić za bardzo w ich sprzedaż, więc jeszcze bym sprzedał prawdopodobnie te dwie rzeczy. Tutaj to jest nic nie warte, więc w tym przypadku akurat tego się nie opłaca sprzedawać. Także no to tyle, no. Myślę, że to jest dobre podsumowanie. Czyli można powiedzieć, że zarobiliśmy jednak pięć i pół Divina. Mniej więcej pięć i pół Divina przez dwadzieścia map. No i to jest, daje nam zero zero <laughs> trzy prawie, że Divina na godzinę, znaczy na mapę, więc w porównaniu do tego Harvesta, którego robiliśmy tam dwa dni prawdopodobnie wcześniej dla was, no to jest znacznie gorzej. Jeżeli jednak chcielibyście, no to tutaj jest właśnie taki mój tip, żeby używać jednak trzy razy albo skaraba na esencję i jednego skaraba, żeby były tier higher, albo dwa razy jednego skaraba na esencję, raz skaraba na tier higher i na to, żeby właśnie mogły być um, stransformowane w inne albo upgrade'owane. To jest dużo mocniejsze zestawienie, niżeli właściwie granie pod to, co ja grałem, czyli dodanie tych bestii. Bestie możecie wrzucić, Einhara możecie ogólnie wrzucić, po prostu niech sobie biegają te bestie na mapie, ale no ogólnie nie wiem, czy opłacałoby się. Ewentualnie jeszcze możecie zawsze też zrobić tak, że wszystkie mapy na mapie są moby zimprizonowane. No i tutaj chyba już e, Grant Essence Modifier to Imprisoned area. No ogólnie to tutaj najbardziej chyba opłacalna taktyka pod same esencje, mógłbym ją też testować. Możecie dać znać mi w komentarzu, bo być może tak to sobie po prostu zrobimy dwa różne, dwie różne taktyki pod esencję. To chyba ta jest najmocniejsza, żeby grać pod te clarif-, cal-, calcification. Chyba to się tak będzie czytało, calcification. Bo wszystkie rare monstery są na mapie zimprizonowane, tylko pytanie właśnie, jak to by wyglądało w przypadku latania białych map, czy trzeba właśnie, czy, czy, trzeba, czy można latać białe mapy, czy właśnie trzeba latać żółte, tego nie wiem, musiałbym się gdzieś tam doedukować, znaleźć content, znaczy znaleźć content, który właściwie był w ten sposób farmiony. No i dobra, ja myślę, że to jest na tyle w tym podsumowaniu. Mam nadzieję, że wam się jakkolwiek to podobało, bo tutaj myślałem, że będzie lepszy zysk z tych map. Wyszedł jaki wyszedł. Wszystkie esencje są sprzedane. Także tyle. Trzymajcie się. Dzięki, na razie.